Tak forma wygląda. I widzicie, zmachałem się krótkim pozowaniem. <laughs> Witam wszystkich. Poprawię sobie kołnierzyk. Przebudzenie po bramce. Godzina, nie wiem, koło 10 rano. Flaka otwierałem, otworzę jeszcze raz. Przed chwilą siku byłem. I naoglądałem się tych programów tyle, że za każdym razem jak się człowiek budzi, to żeby się napić wody, żeby te flaki pobudzić do pracy, żeby się nie zakleiły. Zwłaszcza my koksiarze, także za każdym razem jak siku wstaję, staram się napić łyka, dwa łyki, trzy łyki wody z butelki. Nie mam miarki, to nie wiem ile. No ale może przez to częściej wstaję na siku. Mimo wszystko człowiek żyje i okej jest wszystko. Nie denerwuje mnie to. Taka jest rola mojego organizmu. Wszystko pracuje jak należy, więc jest okej. Nie ma co zamulać kichy. A teraz jak minął mój tydzień, opowiem Wam, jak minęła wczorajsza bramka. Także powiem szybko, bramka minęła bardzo nudno. Nic specjalnego, żadnych zadym przez ostatnich parę tygodni. Żadnych skrzeków z ludźmi. Tam wiadomo, czasem odepchnę kogoś, bam, bam, bam. I tyle. Dużo psów chodzi, też nie można nikogo strzelić w ryj ostatnio. I tak to wygląda. Mało ludzi na mieście, więc mało tłuków na mieście, o tak powiem, nie? Idiotów, którym na niczym nie zależy. I takie życie bramkarza nudne w dzisiejszych czasach, bo jednak bieda, jaka nastała na nasze czasy, chyba i tu w Anglii, i w Polsce, zdaję sobie z tego sprawę, dokucza wszystkim, więc ludzie oszczędzają, wolą się nachlać w domu, ja to rozumiem. Okej, tylko żebyśmy my, bramkarze, nie zostali bez roboty w pewnym momencie. To mnie jedynie zastanawia. Póki co nie ma co się martwić, bo ja jestem człowiekiem, który żyje z dnia na dzień i Cieszę się dniem dzisiejszym, więc dzisiaj się wstałem i się cieszę. Standardowo patrzę, ręce, nogi mam, zdrowie jest, oddech w porządku. Oczywiście przy łóżku, łóżko za mną, inhalatorek przy łóżku, standardowo astma, wiadomo, jest jak jest, ale pogodziłem się z tym lata temu, <laughs> więc jest okej. I dalej, co było w moim tygodniu? Tydzień temu, w niedzielę, zajechany, bo po bramce w sobotach skończyłem o 5 rano, o 7 już i wszyscy lecieliśmy do zoo w Doncaster i moja żona pierwsza miała biegi na 10 kilometrów. Taki bieg na 10 kilometrów, jakieś tam charity czy coś. 700 ponad osób, czy 800 zajęła. <laughs> Fajna sytuacja, zajebista sytuacja. Naprawdę to w sportowej rodzinie naprawdę fajnie takie rzeczy obserwować. Jak twoja żona biegnie bieg, ukończa go, <laughs> 300 któraś ukończyła, 380, czyli tak w połowie gdzieś, no wiadomo, nie przygotowywała się do tego, tam parę razy pobiegała na 10 kilometrów, może przez miesiąc i tyle, więc nie ma co, ale zadowolony jestem, że ukończyła, ona zadowolona też, więc happy days, tak? Ale deserem tego dnia było to, że moje dzieciaki i Dexter, który ma 6 lat, i moja Mia, która ma 8 lat, też miały bieg na 1 kilometr, fura dzieciaków. I co? Dexter, mój syn, no młody, wiadomo, tam starsze dzieciaki były, tam gdzieś w połowie się załapał. Nie był ostatni i no bez miejsce takie mało znaczące, no tak to ujmę. Ale też zadowolony mega, bo jednak kilometr przebiec to jest wyczyn, ja nie wiem, czy bym przebiegł, więc zajebista sprawa, ale moja córka zajęła drugie miejsce. I na TikToka nawet wrzuciłem chyba, jak walczy o drugie miejsce, taki chłopak chciał ją wyprzedzić, ale ja z moją żoną krzyczymy: dawaj, dawaj, Mia, jedziesz, jedziesz, biegnij mocno, mocno. Takie emocje, jakie ja miałem, obserwując swoją córę, jak walczy o drugie miejsce. Także tak, żadna telewizja, żadne zawody nie zapewniły mi tego. Żadne zawody kulturystyczne, nic. Nawet moje zawody, nawet doping moich znajomych na pierwszych moich zawodach nie zapewniły mi tego, jak doping mojej córki, dla mojej córki, która walczy o drugie miejsce. Naprawdę zajebista sprawa. I tym wam chciałem się pochwalić i powiem coś od siebie na temat rodzicielstwa w tym momencie, że Tak po głębszym przemyśleniu, bo już parę odcinków temu miałem to powiedzieć, to znowu taki vlog w tym momencie o moich przemyśleniach i morałach życiowych, ale powiem to głośno dzisiaj. Wy, koksiarze, młodzi przede wszystkim, bo dla starych może już być za późno. Zastanówcie się dobrze, co wy robić chcecie ze swoim życiem, bo w pewnym momencie nadchodzi taki okres w twoim życiu, że się zakochasz i będziesz chciał mieć dzieci z pewną osobą, a jak nie będziesz potrafił zrobić tego dzieciaka, to możesz mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie. Więc się zastanów dobrze, co robisz ze swoim życiem. Ja miałem to szczęście, taką genetykę, że udało mi się dwójkę spłodzić, więc jest zajebiście. Ale prawdziwy mężczyzna w moich oczach to nie jest ten, który... To też jest ten, wiadomo, trzeba być męskim i trzeba walczyć, być samcem alfa, to o tym też mówiłem chyba. Ja wiadomo, kto mi coś tam powie w twarz głupiego, to potrafię walczyć i nie nastawiam drugiego policzka, to też wiadomo. Ale prawdziwy mężczyzna jest wtedy, kiedy potrafi wychować własne dziecko. To jest nie problem zrobić dzieciaka i go nie widzieć. Ja mam dużo znajomych, którzy nie potrafią zrobić bla, którzy też widzą swoje dzieci parę razy w roku. Prawdziwy mężczyzna chowa swoje dziecko. Prawdziwy mężczyzna potrafi zrobić tego dzieciaka. To jest punkt dzisiejszego dnia. Możesz robić wszystko, możesz być mistrzem świata w chuj wie czym, a jeżeli nie jesteś w stanie zrobić dzieciaka, przedłużyć swojego potomstwa, to chłopie, to możesz okłamywać sam siebie i facetem nie jesteś i tyle ode mnie na ten temat. Więc chłopaki, wy, którzy macie dzisiaj strzykawkę w ręku, którzy wy gdzieś tam macie tabletki, metki, czy chuj wie czego w dzisiejszych czasach, bo kurwa są sarmy, są prohormony, są kurwa sterydy, są zastrzyki, jest od chuja rzeczy. Więc wam powiem, przemyślcie sytuację dobrze. Wiem, ten wiek 18 lat, nastolatka czy tam dwudziestolatka, to człowiek nie myśli o przyszłości, ale róbcie odbloki, <laughs> róbcie częste przerwy w takim wieku, bo idzie się zablokować na amen i później jest pizda i nie to, że śmigło nie kręci, bo śmigło może kręcić, ale twoje ziomale w jajcach, które tam skaczą z radości, kiedy wyskakują, mogą być tak zamulone, że nie dotrą tam, gdzie trzeba i tyle. <laughs> Tak ładnie to ubarwiłem i Sprościłem, więc myślcie, co robicie, róbcie przerwy, słuchajcie starszych koksiarzy. Jakby co, to ja się polecam. Macie ze mną kontakt. YouTube, znaczy nie YouTube, może Facebook, Instagram, TikTok, Jerzy Kulturalny Kulturysta, Instagram jest inny, ale kto ma wiedzieć, ten wie, już nie będę przewijał co każdy odcinek. Ja prowadzę ludzi online, prowadzę w tym momencie parę osób i każdy jest zadowolony. Jednego chłopaka, Bartosz, pozdrawiam, szykuję na zawody, w tym roku chcę, żeby wystartował. Więc naprawdę jestem z niego zadowolony, ale czasami ja jestem taką osobą, że lubię opierdolić kogoś, jak robi coś według mojej woli. Więc wymagam od ludzi bardzo dużo i tyle. Zaraz pewnie jakiś hejter się znajdzie, chuja wiem, chuja robię, ktoś mi tam zacznie podpytywać o jakieś środki, o których nie będę miał pojęcia. I tyle, ale ja mam o środkach, nie mam pojęcia tych, których uważam, że nie ma sensu brać i tyle. Prosta odpowiedź na głupie pytanie, które sam sobie zadałem. Woda się skończyła. Sucho w mordzie. A o czym ja dalej powiem? Drugi tydzień leci towar firmy NASA. Tu macie kod, który bezpośrednio jak skanujecie. Jeżeli macie iPhony, bo iPhone bezpośrednio skanuje i wchodzi na stronę. Androidy według mnie są zjebane, bo zamulają i trzeba aplikację instalować, bla bla bla. Więc iPhone rządzi, wchodzi na stronkę NASA Labs i tam macie środki pokazane, opisane. To jeszcze ze starego rzutu. To jest moja sypialnia, wyobraźcie sobie. NASA. Także widzicie, używam to już jakiś czas. No tu trening z NASA jeszcze. Pół flakonu. Nie zmarnuje się. Tren zajebisty, bardzo mocny. Polecam. Kto ma wiedzieć, ten wie. No i prawda jest taka, że maila tam wysyłacie, kontakt us, bo ludzie do mnie piszą w tym momencie, że nie odpisuję. Ja napisałem do chłopaka, który jest odpowiedzialny za to. Powiedział, że jedna osoba napisała, także nie ściemniajcie mi. <laughs> I ludzie odpisują i gwarantuję wam, dogadacie się o ceny, dogadacie się o temat. Podejrzewam, że hajs będzie chciał jako pierwszy. Zaufajcie chłopakowi.
Ja wam daję sobie rękę uciąć, że was nie wychuja, tyle ode mnie, a towar jest zajebisty, naprawdę godny polecenia, jakość 100%, strzały bezbolesne, więc brać, rosnąć i w zdrowiu żyć. Tyle ode mnie na temat NASy. Zajebisty towar. <laughs> Hormon wzrostu, badania dostałem, wszystko jest. Hormon ma 98% na 100%, także na Andera to jest naprawdę zajebisty wynik. I biorę 3 jednostki i szczerze powiem, zwiększę może za miesiąc, za dwa na 5 jednostek. Zobaczymy, jaki cel w głowie się utworzy, ale na 3 jednostki moje samopoczucie i naprawdę taka energia do życia jest zajebista, bo ja tydzień nie waliłem hormonu i od razu taki człowiek zamulony się zrobił, miękki, płaski. A jak wskoczyłem znowu na te 3 jednostki, energia do życia wróciła, pompa treningowa wróciła, więc jest zajebiście. Do tego leci Sustanon. W tym tygodniu 3 strzały, właśnie pokazałem przed chwilą Sustanon. 3 strzały primy, 3, 6 strzałów primy, 3 razy po 2, czyli też 600 mg na 750 teścia. Póki co polecę, to teraz o cyklu. Takie wprowadzenie. Polecę parę tygodni, 6 na takim oto cyklu. Może dodam jakiś, tak się zastanawiam, za 2 tygodnie może dodam Anavar i to będzie taki lightowy cyklik, bo po co więcej. No a widzieliście formę, więc jak ta forma się zmieni, zadecyduję co dalej. Możliwe, że tren wleci i zacznę jechać już po konkretną formę i zobaczymy, co dalej będzie. Jak zdrowie da, to może w tym, raczej w tym nie, ale ja naprawdę chcę wielki być i taki nie do pokonania. Naprawdę nie chcę mieć słabych punktów, więc w przyszłym roku może coś jednak wyskrobiemy. Mówię ja, jako ja, mnich, jako mnich i ja, drugi ja, jako moja, jakie moje rozdwojenie jaźni. Proste, już mówiłem o tym. I takie flaki z olejem znowu. Ja niewyspany, 3 czy 4 godziny snu po bramce. O 6 rano w domu byłem. I tak to wygląda. Dzieciaki wchodzą. Treningi moje wyglądają na dzień dzisiejszy tak, że robię w poniedziałek nogi. Stój tam. Nie ma co tu patrzeć. Synu mój, wyjdź na swojego tableta.
Dzieci moje, proszę. Wyjdźcie, wyjdźcie. Wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie. Nie pokazuję. Nie pokazuję was na mediach takich. Wyjdź, Dexter. Mija.
Mama. Mamo, mama, mamo.
No, moje dzieciaki gwiazdorzą. Tak jak powiedziałem, godzina 10 rano. Sprawdzają mnie co godzinę. I tak co cały tydzień tak wygląda. Ja sobie śpię do 14, bo kończę o 6 rano. To one mnie co godzinę, co dwie sprawdzają. Teraz jak było wolne, jak był strajk wczoraj czy przedwczoraj, strajk szkolny, że dzieciaki do szkoły nie poszły, bo nauczycielki strajkują, kurwa. I dzieciaki mają wolne od szkoły, więc to jest jeden wielki bullshit dla mnie. I komedia wielka, co się dzieje w Anglii. Ale tak to wygląda, dzieciaki mnie <laughs> sprawdzają co godzinę, co dwie, czy śpię, czy nie. Właśnie natrafiły, że nagrywam. No spoko, spoko, ale ja nie chcę pokazać dzieciaków, mało pokazuję swoje dzieci, bo czasy są jakie są. I tyle na ten temat, bo nie będę tutaj zagłębiał się w tym temacie, bo różnie to może być odebrane przez YouTube, jakie moje poglądy są na takie osoby. I tyle na ten temat. Więcej nie powiem. Dlatego mało ich na mediach. I tyle. <laughs> Więc wstałem, nawodniłem flaka. Po paru godzinach snu. Pewnie zaraz się położę spać. Bo tak już chodziło za mną, zacząłem właśnie parę wiadomości, że Jerzy, gdzie YouTube, gdzie YouTube i prywatnych wiadomości na Facebooku i w komentarzach, na TikToku i na YouTubie, Jerzy, co się z tobą dzieje znowu. No ludzie, naprawdę ja jestem w wirze pracy teraz i ciężko mi nagrywać, też chcę przygotować formę i pokazać wam, że można w parę tygodni coś tam osiągnąć na środkach delikatnych, tak, dietą. Więc naprawdę spadki energii po takiej, to jest jedyny efekt taki uboczny, jaki zanotowałem, że spadki energii mam dość dobre miejscami, więc senność mnie łapie. Podejrzewam, że już zacząłem myśleć, że to może być cukrzyca, więc spiąłem dietę i zobaczymy, co dalej. Ale naprawdę mam gdzieś w pracy, właśnie ja zaczynam o 18, 17:30, tak o 19, bo łapie takie zmęczenie, że aż mi się oczy zamykają i nie wiem, co to jest. Ale żona moja mądra powiedziała, że żarłeś gówno ponad miesiąc, teraz zacząłeś się dietować, to może być efekt ten. Więc zaobserwuję się jeszcze i zobaczymy, co dalej. Mam nadzieję, że nie mam cukrzycy. <laughs> Raczej nie mam cukrzycy, więc Bo ja, wiecie, jestem taki hipochondryk też i od razu sobie wmawiam milion chorób. I tak to wygląda. Póki co zdrowie dopisuje, serce zbadane, wyniki przyszły, jest ok, wszystko. No wiadomo, przerośnięte mam serce lekko i tak już zostanie, to moje serce się nie skurczy, więc trzeba żyć z tym. Trzeba robić cardio przede wszystkim, pamiętajcie o tym, bo to jednak jest zdrowe dla serca. Wy młodzi koksiarze, pamiętajcie o tym znowu. Róbcie cardio, jak bierzecie towar. Czy jesteście chudzi, czy jesteście grubi. Róbcie cardio. Niech wam to wejdzie w krew. I tyle ode mnie. Znowu takie flaki z olejem. Jak ja to mówiłem, co jeszcze mówiłem? Flaki z olejem. <laughs> Frytki z ziemniakami. <laughs> Kluski z makaronem. Pomidory z ketchupem. I tyle. Nudny vlog, ale szczerze wam powiem, moja żona ma w przyszłym tygodniu wolne parę dni. Dzieciaki będą w szkole, więc planuję nagrać jakiś trening, coś nowego, coś fajnego. Może wstanę, pokażę wam, jak wygląda mój dzień, jak się budzę, co pierwsze robię, czyli sięgam do lodówki na dole, naciągam strzykawkę, parę jednostek hormonu, wbijam, jem śniadanie, później wbijam sobie, ja zależy jaki dzień, bo tak jak powiedziałem, poniedziałek, środa, piątek strzały robię, nie robię ich codziennie, wbijam tam sobie jakieś środki, no wiadomo, nie pokażę, bo kiedyś pokazywałem na YouTubach lata temu, jak robić zastrzyk w biceps i zrobiłem zastrzyk w biceps na wizji i co? Po roku czasu zobaczyłem, że odcinek jest zbanowany, zdjęli mi go i dostałem jakąś żółtą kartkę od YouTube'a, więc nie będzie już takich odcinków, bo chcę, żeby ten program istniał i dalej Was edukował. Moje mądrości na dzień dzisiejszy przekazałem Wam i mam nadzieję, że wysłuchacie tego, zwłaszcza Wy najmłodsi, zastanówcie się, co robicie, jak wchodzicie w ten świat, róbcie to mądrze, odblokowywujcie się parę razy w roku, ze dwa przynajmniej, róbcie sobie przerwy i miejcie to w głowie, żeby gdzieś tam w przyszłości zrobić sobie dzieciaka, bo sens życia, ja jestem mnichem i samozwańczym mnichem jestem, no wiadomo, ale mam też takie, jakby to ująć, poczucie przekazywania wam takich mądrości biblijnych też i życiowych, i religijnych, więc wam powiem, że żyć Misją mężczyzny jest to, żeby właśnie zrobić dziecko. To jest najważniejsze w życiu, żeby zrobić i odchować dzieciaka. Tak jest. Oto po to się rodzimy, żeby dawać następne życie. Tak to wygląda. A ludzie, którzy... No nie ma co się oszukiwać. Ludzie, którzy nie potrafią zrobić tego dzieciaka, to są zwykli kalecy i tyle. Jeżeli wy, młodzi ludzie, naprawdę koksować się chcecie i macie dzisiaj w dupie to wszystko, także zastanówcie się dwa razy, bo pewnego dnia, któregoś dnia naprawdę się zakochacie, tak jak ja się zakochałem. Naprawdę nie będziecie widzieli świata poza jedną dziewczyną. Ci normalni oczywiście, a nie ci przećpani, zniszczeni. Chuj wie, jakie czasy dzisiaj są, chuj wie, jak dzisiaj młodzież myśli. Ale jak myśli tak, jak ja myślałem 10 lat temu, to jest spoko. I to jest do was. <laughs> Zakochacie się kiedyś i naprawdę będziecie chcieli otworzyć rodzinę. Jak wyjdzie, że wasze śmigło kręci nie w tą stronę i te plemniki są za słabe, żeby dotrzeć na miejsce, nie wytrzymują, nie kończą tego rejsu do głównej bazy, więc to jest naprawdę kalectwo według mnie. I tyle. Ja zrobiłem swoje i szczerze mówiąc, więcej dzieci nie chcę mieć, więc mnie to pierdoli. Odjebałem swoje i tyle. Teraz chowam dzieciaki, staram się żyć jak najdłużej. Tak jak powiedziałem, do 40 roku życia walę towar, a po 40 roku, żeby żyć jeszcze te 10 lat przynajmniej i zobaczyć, jak moja córka bierze ślub. Takie mam marzenie. Mój syn znajduje sobie fajną laskę też, mądrą, bo ja mu będę doradzał, odradzał, wyganiał te kupie, kurwy tępe z domu. Tak samo, że dlatego syn mój chodzi na boks, żeby napierdalał tych tępaków, z którymi córka moja będzie się spotykała. I tyle. Więc wszystko jest zaplanowane. Pamiętajcie, dzieciaki na sportowo, bo dużo dzieciaków dzisiaj jest zaniedbanych też, grubasy, oposy. No to też jest kalectwo, jakby nie było. Ja jestem mnichem i to są moje takie gadki mnisze, jak żyć sukcesywnie. Ja nie jestem miliarderem, ja po prostu jestem szczęśliwym ojcem, szczęśliwym mężem. Mam w życiu wszystko, od czego jest zależne szczęście tak naprawdę, bo jestem człowiekiem szczęśliwym, chyba to widzicie wszyscy. Zawsze pogodny na mordzie, nie mam złych dni w roku, chyba że mnie jakaś ciężka kontuzja złapie, to mam konkretną depresję, ale parę lat już nic nie było, więc jest okej. Naderwałem biceps, parę dni depresji ciężkiej, dopóki mi nie zrobili USG <laughs> w tamtym roku i odmuliłem się od razu, nie? Więc jest jak jest.
Niezbadane są wyroki boskie, czasem coś mnie złapie, ale póki co rano wstaję, dziękuję Bogu za właśnie zdrowie, przede wszystkim, że mam siłę wstać, za rodzinę swoją, za zdrowe dzieci i kochającą żonę. I każdego dnia do siebie to mówię, za każdym razem jak otwieram oczy, tak zaczynam dzień. I to jest przepis na szczęśliwy dzień. Ode mnie to na dzisiaj tyle. Tak jak powiedziałem, jestem zmęczony. Właśnie mi się baterie rozładowywują i muszę kończyć, bo zaraz kurwa padnę. Już usypiam. A wy trzymajcie się. Żyjcie w zgodzie ze wszystkimi, nie ma co zazdrościć, nie ma co się mścić. Pamiętajcie o tym, bo to jest kurewskie myślenie. Znaczy myślenie, nie, może nie kurewskie, ale to jest takie myślenie, które wam nigdy dobrego samopoczucia nie da. Więc cieszcie się czym wszystkim tym, co macie, przede wszystkim zdrowiem. Każdym powtórzeniem na siłowni, każdym repem, każdym powtórzeniem, każdą pompą codziennie z treningu się cieszcie, doceniajcie to, dziękujcie Bogu, bo spójrzcie na tych, którzy nie mogą, spójrzcie na tych, którzy są chorzy, spójrzcie na tych, którzy są upośledzeni przede wszystkim, bo to są, nie wiem, nie, tak jak powiedziałem, kary jakieś, nie wiem. Bóg do każdego ma plan, więc nie potrafię tego ująć, dlaczego się rodzą dzieci upośledzone. Ostatnio na TikToku widziałem program, że no nieważne, że takie dzieciaki są znienawidzone przez Boga i naprawdę ciężko w to uwierzyć, że w jakiejś starej Biblii to było napisane i kurwa, naprawdę. Dlatego nigdy nie przeczytałem żadnej książki. I chyba tak zostanie, bo ostatnio myślałem, że przeczytać Biblię, ale chyba nie przeczytam tego. Po prostu jestem w tej wierze takiej swojej, jak ja to widzę, jak ja to rozumiem i chyba tak mi jest najlepiej, bo różnych bredni można się doczytać. A ja wierzę, że Bóg kocha wszystkich. I tyle ode mnie. Trzymajcie się. Tak jak powiedziałem, w zdrówku żyjcie. Kochajcie swoje rodziny. Przebaczajcie. Kochajcie. I myślcie, co robicie przede wszystkim, bo każde wasze działanie ma konsekwencje w przyszłości. Pozdrawiam was. Trzymajcie się.